Cip, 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 cipa. Witam bardzo serdecznie ponownie. Przed nami trzeci odcinek i zarazem ostatni, jak się okazuje. Trzeci odcinek naszej relacji w ramach drużynowego turnieju Polski. To w tym odcinku poznamy losy dzisiejszych zmagań drużynowych. Za nami seria próbna i pierwsze dwie grupy dzisiejszych zmagań. Zostało nam 6 grup, które przesądzą o końcowych wynikach rywalizacji. Na razie liderem ekipa Francji i Kanady, po deptach pięczą Polacy, którzy wygrali serię próbną, i Finowie, którzy są ex aequo na razie z Polską na drugim miejscu. Tuż za podium czają się Austriacy, czai się Norwegia, te ekipy realnie w grze. Po tych dwóch grupach na razie. Potem mamy już ekipę goniącą, czyli Szwajcarię, no i ekipy, które walczą na razie o honor, czyli Rosję oraz ekipę Kazachów i Estończyków. Przed nami grupa trzecia. Bardzo istotna, zwłaszcza dla Rosji przede wszystkim tutaj, bo oni mają minimalną przewagę nad miejscem ósmym na ten moment. Michał Maksimoczkin. Przełamanie Rosjan. To będzie pierwszy skok powyżej setnego metra w tym konkursie w drużynie. 104 metry i w ładnym stylu ten skok Maksimoczkina. Noty po 19,5 punktu. Kapitalna próba. Najwyższa nota indywidualna będzie w tym momencie dla Maksimoczkina. No i Rosja wraca do gry, przynajmniej częściowo. Drużyna Polski przed nami. Jakub Wolny. Prowadzenie wydaje się formalnością, wystarczało 90 metrów. Kuba osiąga powyżej setnego metra. Piękny skok Kuby. 103 metry i noty 20, 19,5. Na razie nasza drużyna imponuje. Oby jak najdłużej ten stan trwał. Polska dystansuje oczywiście Rosję cały czas. Teraz ekipa Francji i Kanady. Trudnym zdaniem Mackenziego Boyd-Klausa. Nie podoła tej misji. Trochę za krótki skok Mackenziego. 100 metrów. Noty też nieco niższe od Kuby. 19, 19,5 punktu. Polska może prowadzić po trzech grupach. Mamy 6 punktów i pół punktu. Mamy 6,5 punktu przewagi nad ekipą Francji i Kanady. Obiecująco to wygląda. Teraz drużyna Austrii. Clemens Leitner. Austria była czwarta. Tak na marginesie. Była czwarta. Teraz świetny skok Leitnera. 104 metry. Gdyby trochę wyższe noty, Austria byłaby przed Polską. A tak Austria jest pół punktu za naszą drużyną. Jedna nota wyższa od sędziego i już Austria byłaby przed nami. Tutaj minimalnie Austria wygrywa z nami o 0,2 punktu. O pół punktu, przepraszam. Teraz Norwegia. Robert Johansson. No tak, Austria pół punktu zyskała do nas i pół punktu nadal traci. Teraz świetnie skok Johanssona. Świetny skok Johanssona w serii próbnej najgorsza piątka, a dzisiaj, teraz w konkursie 105,5 metra. Noty po 19,5 punktu. To jest wyrównany rekord skoczni, proszę Państwa. No i noty po 19,5 punktu. Norwegia przed Polską, ale nota potężna Johanssona. 139,5 punktu.
No Norwegowie moment do nich należy na ten moment. Czują się zdeterminowani na ten moment. Przed nami Kazachowie z Estończykami. Artti Aigro. W ostatniej grupie jest Stoch, Fannemel, faworytem będzie Stoch. Patrząc na wyniki serii próbnej. Artti Aigro 101 metrów. Noty po 19,5 punktu. No, drużyna przegrywa z Rosją o 7 punktów w tym momencie. Tutaj Rosja sobie trochę zyskuje. Przed nami Finlandia. Janne Happonen. Finlandia była druga po dwóch grupach. Wydeptała po metach Polakom. Teraz także świetny skok Happonena. Odległość 103,5 metra. Noty 19, 19,5. Finlandia trzecia. Ex aequo z Austrią. Proszę zobaczyć, ta czołowa trójka. Punkt różnicy między pierwszym a trzecim zespołem. Coś niesamowitego się tu dzieje na ten moment. Te emocje będą takie, że nam ciśnienie tak podskoczy, że szok. I to przy czwartku. Szwajcaria. Luka Egloff, proszę Państwa, zamyka tą grupę. Szwajcaria będzie nadal na szóstym miejscu. Odległość 100,5 metra. Noty 19, 19,5. Szwajcaria jest 8,5 punktu za Francją i Kanadą i o 15 punktów przed Rosją. Wciąż ta przewaga Szwajcarii nad Rosją bezpieczna. Norwegia prowadzi, na drugim miejscu Polska, trzecie miejsce Austria z Finlandią, ale te drużyny są praktycznie ex aequo. Te cztery ekipy. Więc nie ma co to chyba gdybać na ten moment. Po prostu tutaj będą liczyły się niuanse, nic poza tym. W kontekście klasyfikacji turnieju nie ma to znaczenia. Ważne, żeby Polska była w tym gronie do końca. Potem mamy piąte miejsce Francji i Kanady, potem Szwajcaria na szóstym miejscu, siódma Rosja, ósme miejsce Kazachowie z Estończykami. Tak to wygląda. Przed nami grupa czwarta. Ostatnia grupa z tej kamery oczywiście. Drużyna Rosji. Na początek Danis Andriejew. Rosja siódma. Po trzech grupach. Andriejew dobrze. Drugi udany skok w drużynie rosyjskiej. 101,5 metra. Noty po 19,5 punktu, przekroczone 500 punktów. 503 wynosi nota drużyny rosyjskiej. Teraz drużyna Polski. Kamil Stoch. Bardzo ważna postawa Kamila teraz. Mówiliśmy o tym. Pojedynek z Fannemelem. No i Kamil trafia. 104 metry. 104 metry Kamila. Noty 19, 19,5 punktu. Mamy w tym momencie prowadzenie. Nad Rosją przewaga 34,5 punktu. Kamil najlepszy w drużynie naszej, na trzecim miejscu w tym momencie. No i nic dodać, nic ująć. Nasi na razie bez skazy i oby tak dalej. Ekipa Francji i Kanady. Jonathan Learoyd. Drużyna była piąta. Po trzech grupach Leroyd teraz 103 metry, wysokie noty od sędziów. 20, 19,5 punktu, druga lokata, 7,5 punktu straty do Polski.
Teraz Austria. No i bardzo ważny skok Daniela Hubera. Huber zawiódł w serii próbnej. Tam skok mu kompletnie nie poszedł, można powiedzieć, bo tam nie ustał tej próby. Teraz krótszy skok, ale z telemarkiem. 100 metrów uzyskuje Austriak. Noty po 19,5 punktu. Mimo tych not Austria trzecia. Pół punktu przegrywa z ekipą Francji i Kanady, no bo brakuje metrów w tym przypadku. Teraz Norwegia. Anders Fannemel. No i ważny skok Fannemela w kontekście walki z Polską. Norwegii. Zobaczmy. Fannemel 103,5 metra. Noty 19, 19. Widzimy drugie miejsce, ale do Polski Norwegia traci tylko pół punktu. Będą emocje serii finałowej. Na razie Polska będzie górą, prawdopodobnie będzie liderem po pierwszej serii, no ale przewaga znikoma. Nad drugim miejscem Kazachowie z Estończykami. Sabir Muminow. Ulala. No Muminow z upadkiem. No to krótkie porażka drużyny. 102 metry z upadkiem, drużyna będzie na końcu stawki. Do Rosji strata 30-punktowa niemal. A była to wtedy dużo mniejsza. Jedna wpadka wszystko zaprzepaściła w tym kontekście odrabiania straty. Finlandia. Janne Ahonen. Finlandia była trzecia. Teraz świetny skok Ahonena. Postarał się o dobre wyniki i drużyna dogania Polskę ponownie. 104 metry. Noty minimalnie wyższe od Kamila, bo tutaj wszystkie noty po 19,5 punktu. Sędziowie z Finlandii, Polski, Norwegii, Francji, Austrii, wszyscy noty zgodnie. Po 19,5 punktu. Finlandia ex aequo z Polską na prowadzeniu. Byli po pierwszej grupie liderami, byli po drugiej grupie wspólnie liderami, prawie liderami, bo prowadziła wtedy ekipa Francji i Kanady. No a teraz są ex aequo na pierwszym miejscu. Obie drużyny z minimalną przewagą nad Norwegią. Została Szwajcaria w tej grupie, która broni szóstego miejsca. Simon Ammann w serii próbnej zaimponował 104 metry. Teraz podobna postawa Szwajcara. Dokładnie 104,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu. Kamil indywidualnie piąty, Simon Ammann ciutko od niego lepszy, bo na drugim miejscu. Szwajcaria kończy na miejscu szóstym z szansą, by powalczyć w serii finałowej o być może czwarte miejsce, bo tam tracą 7 punktów tylko Szwajcarzy. Po pierwszej serii konkursowej prowadzi Polska z Finlandią ex aequo na pierwszej pozycji. Oby ekipy miały powody do radości, trzech zawodników w czołówce. Siódme miejsca Dawid Kubacki, Kuba Wolny i Harri Olli. Piąty wynik Kamila Stocha, drugi wynik Jana Ahonena, 12. Haapanena. Tak to wygląda. Potem Norwegia na trzecim miejscu, pierwszy wynik Graneruda i siódmy Fannemela. Potem ekipa Francji i Kanady, tutaj najlepiej siódmy Leroy i 12. Chapuis. Potem ekipa Austrii, szóste miejsce Leitnera się rzuca w oczy. Potem w ekipie Szwajcarów drugi Simon Ammann. W ekipie Rosji drugi Maksimoczkin, który dał Rosji powera w tej drugiej części pierwszej konkursowej. No i potem Kazachowie ze Estończykami, tutaj bez przejawów. Najlepszy zawodnik 22 Artti Aigro, a więc drużyna generalnie wypada blado na tle pozostałych. Bez przebłysku, stąd strata ich wynosi prawie 30 punktów do siódmego miejsca. Nie mamy też o podium, do którego tracą ponad punktów 60. Sytuacja drużyny jest beznadziejna.
Mieli tak naprawdę 3 wpadki, w tym dwie rażące. Sytuacja drużyny niestety dość skomplikowana. Chociaż trzeba podkreślić, że znowu ten poziom wysoki. Wszyscy mieli noty powyżej 100 punktów, więc poziom oczywiście wysoki, jeśli chodzi o notę łączną za te 4 próby w każdej drużynie. Pod względem jest na plus. Pod względem minusa jest oczywiście to, że i tak tutaj wpadki rażące się zdarzają. A tego każda drużyna wolałaby unikać. Przed nami seria finałowa. Zobaczymy za chwilę, komu tutaj się bardziej poszczęści w tej serii finałowej. Zaczyna drużyna Rosji pierwszą grupę w tej serii finałowej, czyli niejako druga runda tej rozgrywki. Dmitrij Wasiliew 96,5 metra, teraz 94,5. Ale ważne, że bez upadku. <coughs> Noty dziewiętnastki. Także no, w każdym skoku Wasiliew był o 2 metry słabszy od poprzedniego skoku. 98,5 w serii próbnej, potem 96,5 i 94,5. Piotrek Żyła teraz. 101,5 metra. Teraz krócej, ale być może zmiana kamery to powoduje. 96 metrów. Noty 19, 18,5. Pierwszy nasz skok poniżej setnego metra. Aby się nie odbił na naszej pozycji. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy Chapuis, 103 metry w pierwszej serii. Teraz Chapuis krócej, ale trochę lepiej odpotrażyły. 97,5 metra. Noty 19, 19,5 do Polski strata 3,5 punktu. I w pierwszej i w drugiej grupie Chapuis był lepszy od Piotrka. Teraz Austria. Jan Herl. 101,5 metra w pierwszej serii. Teraz Herl trafia na progu. Będzie Austria przed Polską. No niestety. Herl trafił. 102 metry. Noty 19. Austria przed Polską o 4,5 punktu. Jest to dość spora zaliczka na pierwszą grupę. Teraz Norwegia. Fredrik Willumstad, 102 metry. Teraz słabiej. Przypomni się jego błąd z kwalifikacji częściowo z tej serii próbnej. 96,5 metra i niskie noty. 18, 17,5. Norwegia 3 punkty za Polską. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Sergiej Tkaczenko. W pierwszej Tkaczenko miał 98 metrów. Teraz Tkaczenko nie podobnie, jak mi się wydaje. 97,5. No, 19, 19,5 punktu. Miejsce ostatnie, 23 punkty wtedy do Rosji. Sporo. No i drużyna Finów, szansa na prowadzenie. Lauri Asikainen potrzebuje 98 metrów mniej więcej do tego, by objąć prowadzenie. Asikainen miał 101,5 metra. Teraz nieco krócej, ale będzie prowadzenie Finów. 99 metrów. Noty 19. Finlandia przed ekipą Austrii o 2 punkty w tym momencie. No i Szwajcarzy zamykają grupę. Konkretnie Dominik Peter.
97,5 metra Szwajcara w pierwszej serii. Teraz będzie chyba skok dłuższy, coś mi się wydaje, że bardziej pod setny metr. No nie. Nie aż tak, jak się wydawało. 98,5. O metr dłuższa próba. No do 19. Szwajcaria nadal szósta. 5,5 punktu straty do Francji i Kanady. 6 punktów straty do Norwegii, która jest czwarta. Liderem Finlandia, druga Austria, trzecia Polska. Mimo słabszej próby Piotra Żyły jesteśmy wciąż na podium i mamy wciąż szansę nawet na zwycięstwo, bo tracimy do pierwszego miejsca 6,5 punktu. To jest do odrobienia jeszcze. Potem mamy Norwegię na czwartym miejscu, tuż za nią Francja z Kanadą, następnie Szwajcaria, Rosja i Kazachowie z Estończykami. Dwie ostatnie ekipy wyraźnie najsłabsze w stosunku do czołowej szóstki, więc niewiele wskazuje na to, by tam się miało coś zmienić na pozycjach. Przed nami grupa druga. Na razie najlepszym zawodnikiem Jan Herl z Austrii. Na drugim miejscu plasuje się Roman Lamisza-Putin, na trzecim Lauri Asikainen, Piotr Żyła jest czwarty. A najsłabszy w grupie na razie Dmitrij Wasiliew. Mimo to to ekipa Kazachów i Estończyków tutaj plasuje się niżej na ten moment. Tak to w tym momencie wygląda. Przed nami grupa druga serii finałowej. Zaczyna drużyna Rosji ponownie. Imir Hazetinow, 93 metry w pierwszej serii, teraz znacznie lepiej Rosjanin. To będzie najdłuższa próba serii finałowej. 103,5 metra, która może wiele zmienić ta próba. No. No to 19, 19,5 punktu. Na pewno Rosja umocni się co najmniej na siódmym miejscu, a być może zmniejszy dystans do czołówki. Teraz Dawid Kubacki. Dawid w pierwszej serii 103 metry. Teraz też Dawid idzie za ciosem. Na szczęście. Na szczęście mamy przełamanie 104 metry w odpowiednim momencie. Póki jeszcze jesteśmy w tej grze o zwycięstwo. Noty 19, 19,5 punktu. Dawid daje nam prowadzenie nad Rosją 38-punktowe w tym momencie. Przewaga no, absolutna. Teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup 102,5 metra. Teraz krócej chyba, więc przewaga Polski wzrośnie. Soukup 101 metrów. Noty po 19,5 punktu. Miejsce drugie ze do Polski 8,5 punktu. No, Dawid pokonuje Soukupa o 7 punktów finalnie. A Polska przed Francją i Kanadą o 8,5 punktu. No i drużyna Austrii. Bardzo ważny występ Martina Kocha. 102,5 metra. W pierwszej serii teraz wymagana podobna odległość. Będzie za krótko. 98,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu. Austria na drugim miejscu. Ze stratą 6,5 punktu do Polski i 2 punkty przed ekipą Francji i Kanady.
Także Polska na razie spokojnie na czele. Przed nami Norwegia. Ostatnia ekipa, która może nam realnie zagrozić, oprócz Finów oczywiście. Halvor Egner Granerud, bohater pierwszej serii, 101 metrów, teraz spokojny skok, 104 metry, noty 19, ale Norwegia jest na drugim miejscu, bo w tej grupie przegrywają z Polakami i tracą do nas Norwegowie 3,5 punktu, ale są przed Austrią, co istotne. Więc Norwegowie cały czas w grze o podium są. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Karel Nurmsalu, pamiętamy, pechowiec z pierwszej serii 103 metry z upadkiem, teraz 95 metrów. No i drużyna wciąż na ostatnim miejscu. 40 punktów straty do Rosji. No w tej grupie drużyna znowu najsłabsza. Jeśli chodzi o wynik Karela Nurmsalu. Przed nami drużyna Finlandii. Harri Olli. 104 metry. Harry'ego Olli w pierwszej serii, teraz 102 metry do prowadzenia nad Polską. Jest Finlandia przed Polską. Minimalnie, ale jednak. 102,5 metra. Przesądziły noty sędziowskie, bo noty po 19,5 punktu. Stąd przewaga wynosi 4,5 punktu. Dokładnie to przewaga w notach. Nad odległością. 4,5 punktu noty wyższe od 18. Finlandia przed Polską właśnie o 4,5 punktu, ale w tej grupie z Finlandią wygraliśmy mimo wszystko. Została Szwajcaria w tej grupie, która walczy minimum o szóste miejsce, być może o wyższe powalczą w tej grupie. Kilian Peier 103 metry w pierwszej serii, teraz też długi skok Szwajcara. 103 metry, noty 19, 19,5 punktu. Szwajcaria nadal szósta, ale zmniejsza dystans do czwartego miejsca. Do Austrii tracą tylko już Szwajcarzy 4,5 punktu. Więc coraz bliżej Szwajcarzy opuszczenia szóstego miejsca na korzyść wyższego. A mają jeszcze dwie kolejki, więc wszystko będzie możliwe. Prowadzi Finlandia. Na drugim miejscu plasuje się Polska, na trzecim Norwegowie, potem Austria, Francja z Kanadą, Szwajcaria. To jest to grono, które walczy tutaj cały czas o te czołowe lokaty w tym konkursie. Potem mamy Rosję i Kazachów ze Estończykami, z którymi Rosja dzisiaj raczej wygra dość przekonująco. Tak to wygląda. Przed nami grupa trzecia serii finałowej. W tym momencie, proszę Państwa, liderem konkursu jest Dawid Kubacki. Co ciekawe, na drugim miejscu jest Harri Olli. Na trzecim plasuje się Kilian Peier. Lider z pierwszej grupy, <clears throat> nie wiem na którym miejscu, szczerze, szósty chyba, bo to Jan Herr chyba był liderem do tej pory po pierwszej grupie. Tak to wygląda w tym momencie. Przed nami grupa trzecia serii finałowej. Zaczyna drużyna Rosji, która walczy wciąż, by minimum utrzymać siódme miejsce. Michał Maksimoczkin, 104 metry w pierwszej serii. Teraz Maksimoczkin też ponad 100 metrów, a dokładnie 101,5 metra Maksimoczkina. Noty po 19,5 punktu jest pierwsze miejsce. Także przełamanie Hazetdinowa, teraz Maksimoczkin powtarzalnie w obu seriach. Drużyna coraz pewniejsza siódmego miejsca dzisiaj. Teraz Kuba Wolny, 103 metry.
Kuba trochę słabiej w serii finałowej, ale bez wpadki rażącej. <clears throat> 96,5 metra może natomiast nam skomplikować sprawę. No do 19. No zobaczymy, czy nam to wystarczy do tego, by chociaż utrzymać się blisko podium. Ekipa Francji i Kanady przed nami. Mackenzie Klaus no musi mieć 101 metrów mniej więcej. Mackenzie miał 100 metrów w pierwszej serii. Teraz zbyt pasywnie i może trochę przebraknąć. Odległość 99,5 metra. Noty 19, 18,5. Drugie miejsce. Do nas tracą 3,5 punktu. Teraz Austriacy. Clemens Leitner. 104 metry w pierwszej serii. Teraz około 100,5 metra. 101 metrów potrzebne. By Austria była przed Polską. Tak będzie. Clemens Leitner. 103 metry. Noty 19, 19,5 punktu. Austria na prowadzeniu o 7 punktów przed Polską. Ale zasłużenie, no tutaj zdecydowanie lepsza próba. Zobaczymy, co na to Norwegowie. Robert Johansson. Pierwszy skok to był absolutny majstersztyk. 105,5 metra i bohater pierwszej serii, pamiętamy, Johansson. Teraz krócej, ale też solidnie. 101 metrów, noty 19, 19,5 punktu. Norwegia tuż za Austrią, pół punktu straty. No i obie ekipy mają przewagę nad Polską rzędu 3,5 metra. Blisko. Także tak to wygląda przed ostatnią grupą w przypadku tych ekip. Teraz Kazachowie z Estończykami. Artti Aigro. W pierwszej serii Artti Aigro 101 metrów. W serii finałowej 96,5. Noty 19, 19,5 punktu. Drużyna wciąż na ostatnim miejscu. Do Rosji strata rośnie do 51 punktów w tym momencie. No Polska dzisiaj dużo odrobi do Kazachów i Estończyków. No i Norwegia, która na razie też przecież w ścisłej czołówce. Finlandia tymczasem. Janne Haapanen 103,5 metra. Teraz podobnie. Finowie wyraźnie z przodu. 103,5 metra Haapanena po raz drugi. Noty 19. Finlandia idzie jak burza w tym konkursie. Są teraz o 11,5 punktu przed Austrią. Jest szansa, że Finowie po raz kolejny wygrają zawody. <clears throat> Bo przed ostatnim skokiem mają bardzo bezpieczny zapas punktowy. <clears throat> Czy wystarczy, to już inna sprawa, ale wiele zapowiada, że rzeczywiście będzie ciekawie w tej ostatniej grupie. Że Finlandia dopełni formalności i wygra po raz kolejny konkurs. Szwajcaria zamyka tą grupę <clears throat> w walce o szóste miejsce albo wyższe. Luka Egloff 100,5 metra. W serii finałowej Luka Egloff podobnie. I drużyna wskakuje na miejsce piąte. 100,5 metra. Noty 20, 19,5 punktu są tuż za Polską, a przed ekipą Francji i Kanady. Polska realnie musi co najmniej walczyć o czwarte miejsce, <clears throat> a potem ewentualne utrzymanie się może dać nam podium. Finlandia prowadzi po 7 grupach. Na drugim miejscu Austria, trzecia Norwegia, potem Polacy, Szwajcarzy. Jak widzimy, następnie Francja z Kanadą, Rosja już z większą stratą, no i Kazachowie z Estończykami, którzy w serii finałowej jeszcze bardziej nie istnieją niż w pierwszej serii. Jeszcze bardziej jest to widoczne.
Tak to wygląda. No za chwilę przed nami oczywiście seria finałowa, która przesądzi o wszystkim. Znaczy ostatnia grupa serii finałowej. Konkretnie. Startujemy w niej według miejsc zajmowanych po 7 grupach. Dlatego nie zaczynają nam Rosjanie tej grupy, tylko Kazachowie z Estończykami, bo to oni mają ósmą lokatę po 7 skokach. Sabirżan Muminow. 102 metry w pierwszej serii, to był jedyny przebłysk w drużynie wtedy. Teraz niewiele gorzej. 98,5 metra. No ale drużyna 1000 nie osiągnęła oczywiście. Przez samą serię finałową. Noty 19, 19,5 punktu. No drużyna bez błysku. Wszyscy skakali poniżej setnego metra, a to najlepszy dowód porażki drużyny. Teraz Daniel Sandrejew 101,5 metra w serii finałowej nieco dalej od Muminowa. 100 metrów. Noty 19 i Rosja pokonuje ekipę Kazachów i Estończyków o 53 punkty. Różnica klas dzisiaj zafunkcjonowała. Teraz ekipa Francji i Kanady. Jonathan Learoyd 103 metry w pierwszej serii, teraz też potrzebna dobra odległość. No i jest dobry skok Learoyda. 101 metrów i noty 20 od wszystkich sędziów. Kapitalna próba Francuza, dająca nadzieję drużynie nawet na podium oczywiście. 28 punktów przed Rosją. Przed nami Szwajcarzy, a potem już próba Kamila Stocha przed nami. Na razie Simon Ammann 104,5 metra w pierwszej serii. Teraz Simon Ammann też dobrze na progu, więc Szwajcaria chyba będzie teraz na prowadzeniu. Tak jest. Simon Ammann 103,5 metra i noty po 19,5 punktu. Ciężko będzie Szwajcarów pokonać. Simon Ammann trzyma poziom z pierwszej serii. Jest w najlepszym zawodnikiem. 6 punktów Szwajcaria przed Francją i Kanadą. I teraz Kamil Stoch przed trudną, trudną misją. Mieliśmy niewielką przewagę nad Szwajcarią, więc jeden błąd może dużo kosztować Kamila. 104 metry. W serii finałowej Kamil robi swoje. Na szczęście nie przeląkł się tej próby Szwajcara. 104,5 metra Kamila. Dzisiaj trzy świetne skoki Kamila i w serii próbnej, i w konkursie oba idealne próby. Obie idealne próby Kamila dzisiaj. 104,5 metra i noty. 3 dwudziestki, 2 po 19,5. Nie przestajemy marzyć o podium, bo to jest skok, który może dać nam podium. 4 punkty przed Szwajcarią. Kapitalna postawa Kamila, kapitalnie się też Dawid Kubacki. No mamy powód do radości. Teraz pytanie, czy będzie podium. Norwegia. Anders Fannemel, 103,5 metra. Teraz potrzebne 103 metry, by Norwegia była przed Polską. No zobaczmy, jest. Niestety Fannemel przed Polską ze swoją drużyną. 104,5 metra także Norwega. Noty dwudziestki, 19, 19,5 punktu Norwegia w tej chwili 6 punktów przed Polską. Przewaga mniej więcej utrzymana, ta, która była po 7 skokach. Zobaczymy, co na to Austriacy. Daniel Huber. W pierwszej serii Huber miał 100 metrów.
Teraz chyba teraz krócej, więc Austria na miejscu chyba na podium. No tak, Hubert się nie czuł się dobrze na tej skoczni, no i teraz też w serii finałowej to pokazuje. 96,5 metra, noty 19, 19,5 punktu. Drużyna spada aż na piąte miejsce w tym momencie, tuż za ekipę Francji i Kanady, a więc Polska na podium, ale zasłużenie, no bo przecież Hubert nie prezentował się dobrze w serii próbnej, kiedy miał pechowy występ. Polska na podium, no i teraz pytanie, czy Norwegia wygra, czy Finlandia? Dla Finów wystarczy około 100-metrowa próba, by te zawody wygrać. Janne Ahonen, 104 metry w pierwszej serii. Teraz Ahonen, no tak na styku to zwycięstwo będzie, jeśli w ogóle będzie. No jest. Jest zwycięstwo, ale minimalne. Z tej przewagi, która była, zostało niewiele. Ahonen 99,5 metra. <laughs> Ledwo tutaj trafił z tym skokiem, można powiedzieć. Noty po 19,5 punktu. Finlandia wygrywa, ale tylko dzisiaj minimalnie. O 1,5 punktu przed Norwegią, ale wygrali Finowie. Utrzymali to prowadzenie, które mieli. A więc Finlandia, Norwegia, Polska. Takie podium dzisiejszych zmagań. Powrót Polski na podium po dłuższej przerwie. Po takim naszym kryzysie wreszcie wracamy. Pokonujemy najgroźniejszych rywali, Austriaków czy ekipę Francji i Kanady. Trochę do nich dzisiaj punktów odrabiamy w klasyfikacji. Czwarta jest Szwajcaria dzisiaj. Piąte miejsce Francja z Kanadą, potem Austria, Rosja i wyraźnie się najsłabsza ekipa Kazachów i Estończyków. Tak jak po pierwszej, tak i po drugiej w ekipie nie było zawodnika w czołówce. Najlepszy był Artti Aigro 23. Pozostali w najgorszej piątce. Karel Roostalu najgorszym zawodnikiem, potem Mominow, niewiele od niego lepszy o 5 punktów. No i czwarty od końca Siergiej Tkaczenko. W najgorszej piątce także Dmitrij Wasiliew z Rosji, no, który sobie nie poradził w konkursie, chociaż no, na szczęście uniknął upadków, co pozwoliło Rosji pokonać ekipę Kazachów i Estończyków, mimo jego słabej postawy. No i w najgorszej piątce jeszcze był Dominik Peter. Mimo jego takiej postawy Szwajcaria zajęła czwarte miejsce w tym konkursie. No bo jego koledzy byli zdecydowanie solidniejsi, zwłaszcza Jan Pajer i Simon Ammann, zajmując miejsca dziewiąte i trzecie. W czołówce także Harri Olli z Haaponenem na miejscu siódmym, piąty był Johansson, drugi Fannemel, 12. Granerud. W drużynie Polski czwarty Dawid Kubacki, pierwszy wynik Kamila Stocha. Dzisiaj Kamil królował na skoczni. Nic dziwnego, bo i w serii próbnej przecież imponował. W ekipie Szwajcarów mówiliśmy dziewiąty Pajer, trzeci Ammann, potem w ekipie Francji i Kanady 11. Leroy i 14. Soukup. To te pozytywne przejawy. Potem w ekipie austriackiej szósty Clemens Leitner, w drużynie Rosji dziewiąty Maksimoczkin i to tyle. I to tyle. Także tak jak i po pierwszej, tak i po drugiej, można powiedzieć, że wszędzie był zawodnik w czołówce poza ekipą Kazachów i Estończyków. Tak to wygląda.
Byli wyraźnie mocniejsi, byli wyraźnie słabsi. Czyli klasyczna drużynówka. Zobaczmy zatem, jak wygląda klasyfikacja generalna po tej drużynówce, bo to będzie dla nas chyba najważniejsza informacja. Polska wciąż siódma, ale to coraz mniej punktów do ekipy Francji i Kanady. Mamy 16 podium i tracimy 3 punkty niespełna do szóstego miejsca. Szwajcaria wciąż liderem, mimo że dzisiaj nie było podium. Finlandia wygrywa 11 raz w tym turnieju i zrównuje się zwycięstwami ze Szwajcarią i Kazachami z Estończykami. Po 11 zwycięstw te ekipy już mają. Finlandia z podium numer 25 dzisiaj. Norwegia dzisiaj też szczęśliwa, no bo też na podium. 11 drugie miejsce w tym turnieju i 30 podium. Zrównali się podiami ze Szwajcarią dzisiaj Norwegowie i odrobili stratę do Kazachów i Estończyków, zmniejszając stratę do poniżej 100 punktów. Wynosi ta strata niespełna 94 punkty. Tyle tracą Norwegowie do podium tego turnieju. Piąta jest Austria, która dzisiaj miała szansę na podium, ale nie dopisała sobie tego podium. Potem ekipa Francji i Kanady, Polska i Rosja, która wciąż traci sporo do siódmej lokaty, no bo na niej są Polacy, a dzisiaj Rosja od Polski wypadła słabiej. Odrabiają do innych rywali, ale do tych, którzy są i tak daleko przed nimi. Tak to wygląda w tym momencie. Następne zmagania czekają nas na skoczni w Rumi. No i tam emocjach na grzybach, bo tam skocznia przed nami 45-metrowa. Czy będzie lepiej, czy będzie gorzej? Przekonamy się jutro. Do zobaczenia. Psst.